Powiem teraz na pytanie Marzeny J. Marzena napisała: najważniejszym czynnikiem, który decyduje o tym, czy wezmę udział w warsztacie, to kwestia, czy w trakcie tego szkolenia będę zmuszana do oszczędności. Nie jestem rozrzutna, ale też nie lubię nadmiernie oszczędzać i nie bawi mnie, jak ktoś mówi: zaoszczędzisz troszkę na życiu, możesz te pieniądze zainwestować. Dla mnie jest to mijanie się z celem, nie chcę się umartwiać, chcę żyć normalnie i pracować i podjąć kroki ku finansowej wolności, ale nie kosztem oszczędności. Bo jak mówią politycy, musimy oszczędzać, tylko że ci ludzie z dołów nie mają już na czym oszczędzać, to może ich wina, nie mi osądzać, ale życie nie polega tylko na oszczędzaniu. Moim zdaniem to bardzo ogranicza, może się mylę. Chcę od tych warsztatów narzędzi, które pomogą mi pomnażać pieniądze, jakichś wskazówek, jak pewne rzeczy zrobić, by naprawdę zrobić ten krok w dobrym kierunku. Marzeno, bardzo się cieszę, że napisałaś to pytanie. Bardzo się cieszę również z tego, że dosyć dużo pań odpowiada na tak zadane pytania, z tego względu, że z mojego doświadczenia widzę, że kobiety mocniej stąpają po ziemi, jeżeli chodzi o finanse, nie dają się tak łatwo sprowokować na przykład za pomocą reklamy w inwestycje w jakieś egzotyczne narzędzia finansowe. Natomiast odpowiadając na Twoje pytanie, chciałem przede wszystkim wytłumaczyć pewną różnicę, bo dużo osób tego nie rozumie, że oszczędzanie i inwestowanie to nie jest synonim. Oszczędzanie ma za zadanie tak naprawdę tylko chronienie wartości Twojego majątku, a dopiero inwestowanie służy do pomnażania tego majątku. Także w trakcie warsztatów finansowych z pewnością nikogo nie będę do niczego zmuszał. Sama idea warsztatów finansowych polega na działaniu w czterech kierunkach. Jeżeli będziesz się skupiała tylko, tak jak tutaj napisałeś, na oszczędzaniu, to nie osiągniesz żadnych efektów, bo to będzie trochę jak z za krótką kołderką, prawda? Mamy pewien budżet, jeżeli będziemy oszczędzać, to nie będziemy mogli wydawać na jakieś inne rzeczy. W trakcie warsztatów finansowych skupiamy się nie na działaniu w jednym kierunku, to znaczy, żeby jak najwięcej oszczędzić po to, żeby budować niezależność finansową, bo nie tędy droga. W trakcie warsztatów skupiamy się na czterech kierunkach. Po pierwsze na zmianie struktury wydatków, po drugie na zwiększeniu zarobków, po trzecie na zmniejszeniu złego zadłużenia i po czwarte na zwiększeniu majątku dochodowego. To są cztery kierunki, w którym należy działać. Narzędzia, które są umieszczone w warsztatach finansowych, mają pomóc każdemu z uczestników, aby działać nie w tym jednym kierunku, to znaczy zwiększeniu oszczędności, tylko aby przede wszystkim działać w czterech tych kierunkach równocześnie. Wracając jeszcze do Twojego pytania, To zgadza się, że ludzie, którzy zarabiają bardzo mało, oszczędzają z konieczności, tak, tylko że oszczędzają w jednym określonym celu. Oszczędzają, aby te oszczędności kiedyś wcześniej czy później skonsumować. Także jest to oszczędzanie wyjątkowo nieefektywne. Jednak nie uważam, że oszczędzanie jest złe. Chodzi o to, że jest źle wykorzystywane, bo na przykład świetnie można wykorzystać oszczędzanie, czyli odkładanie co miesiąc małych kwot do wdrożenia nawyku, który będzie później można wykorzystać w takim samym inwestowaniu, to znaczy nie odkładanie pieniędzy na jakąś lokatę, która nie przynosi żadnego zysku, tylko odkładanie tych samych pieniędzy na inwestycję, którą jesteśmy w stanie kontrolować.